Cześć, ja nazywam się Agnieszka Pala i wraz z KOFO tworzymy firmę konsultingową. W ciągu ostatniego roku obsłużyliśmy już ponad 300 klientów. A w dzisiejszym odcinku chcę się z Wami podzielić wiedzą, jak przenieść jednego lajka z Instagrama w klienta, czyli jak zbudować w prosty sposób lejek sprzedażowy. Na ten odcinek zaprosiłam eksperta i współwłaściciela firmy KOFO, z którym pracujemy na co dzień w obsłudze mojej marki osobistej, jak również w działaniach naszych klientów. I właśnie będziemy w praktyce przekazywać Wam tą wiedzę, jak zbudować taki lejek sprzedażowy. Więc jeśli masz problem, bo nie wiesz, jak sprzedawać, masz konto na social mediach, działasz, natomiast nie przekłada się to w żaden sposób na Twoje wyniki sprzedażowe, to być może popełniasz jakiś błąd i ten odcinek będzie właśnie dla Ciebie. Ale na początku zachęcam Cię do zasubskrybowania kanału, bo będzie takich serii eksperckich zdecydowanie więcej.
Coraz więcej, tak jest.
Łukasz, witam Cię, oddaję Ci głos, przedstaw się parę słów do naszych odbiorców.
Cześć wszystkim, cześć Aga. Cześć, jestem Łukasz, tak jak Aga powiedziała, współtworzę firmę KOFO, gdzie pomagamy małym i średnim firmom najczęściej oraz też twórcom online w zwiększaniu sprzedaży, więc moje doświadczenie już od lat pracuję z firmami i z twórcami, pomagając im skalować sprzedaż poprzez proste systemy, poprzez reklamy, poprzez content. Łączymy to wszystko w jeden system sprzedażowy i też o tym dzisiaj będziemy rozmawiać. Jak każda osoba, dosłownie, bo te zasady budowania tych lejków sprzedażowych są bardzo podobne u wielu różnych nisz. I właśnie o tym powiemy. Jak niezależnie od tego, czy jesteś usługodawcą, czy sprzedajesz na przykład mentoring, możesz wykorzystać te uniwersalne zasady, żeby z Instagrama, z YouTube'a, z TikToka konwertować ludzi na twoje usługi.
No właśnie, no bo jak zaczniemy sobie tak rozmawiać, to mamy bardzo różne branże, tak, z którymi współpracujemy w naszej firmie, bo są to i architekci, i osoby, które robiliśmy, śpiewu uczyły, tak, lekcje śpiewu, i w zasadzie wiele innych, i usługi mentoringowe, i coache, i te psychoterapeuci, i obsługa beauty, tak, paznokcie, więc tych branż i też branża medyczna, prawda?
Tak, mega. Mhm. Tak, dużo osób też. Mhm, mhm.
Więc tych branż jest bardzo dużo. Natomiast to, z czym się widzę, że wiele tych branż boryka, to boryka się przede wszystkim z tym, że tworzą social media, tworzą content, ponieważ tak usłyszeli, że trzeba robić ten content, więc ten content jest tworzony. Natomiast on w żaden sposób nie przekłada się na dalsze działanie.
Tak, nie mamy kontroli zupełnie nad tym. My kontrolujemy, w większości przypadków kontrolujemy tylko to, ile produkujemy kontentu, ale potem to już zostawiamy, niech się jakoś dzieje. Ale to nigdy tak nie działa. To nigdy tak nie działa. Jeśli jesteście przedsiębiorcami, to raczej też lubicie mieć kontrolę nad tym całym procesem. I robiąc tylko rolki, no to po prostu jakbyście strzelali w powietrze. Natomiast nam zależy na tym, żeby ten proces cały ułożyć, żebyście mogli wiedzieć, po co ma być ta rolka, do czego ma prowadzić, co się ma zadziać po opublikowaniu już tej rolki, jak ktoś do ciebie napisze, jak ktoś zostawi lajka, co się dzieje i tak dalej, i tak dalej.
No właśnie i w tym odcinku chcemy się z tym z Wami podzielić i myślę, że podzielimy to, Łukasz, tą rozmowę na dwie takie grupy. Załóżmy teraz, weźmy osobę, która już prowadzi konto w social mediach, ma jakąś grupę, nie mówię dużą, parę tysięcy odbiorców do 10 tysięcy, tak, konta i chciałabym w drugiej części poruszyć takie konta, które nie mają, mają po 200 osób albo dopiero startują.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc zacznijmy od początku. Załóżmy, mamy Weźmy sobie może przykład dla branży. Branżę pozwolę Ci wybrać, żebyś powiedział dla jakiejś branży.
Spoko.
I teraz co zrobić? Czyli produkujemy, produkujemy ten content, nie mamy żadnych efektów. I teraz jak powinniśmy wyjść krok po kroku, żeby zacząć łapać to zainteresowanie, czyli tą górę lejka, co wyprodukować, czy od oferty wychodzimy, jak byś to widział w takiej drodze?
Mhm. Czyli mamy już konto, mamy już parę tysięcy na koncie.
Mamy już konto, mamy parę tysięcy i jakby dodajemy te rolki, tak wiesz, raz dodamy, raz nie dodamy i jakoś to jest, ale też nie ma z tego żadnych wymiernych efektów finansowych.
Jasne. Ja zawsze w pierwszym miejscu podchodzę do tego tak, żebyśmy mogli policzyć, skąd w ogóle przychodzi klient. Czyli czy my mamy dane, czy ten klient przychodzi w ogóle z Instagrama. Czy my mamy dane, czy ten klient przychodzi z poleceń, czy on przychodzi z YouTube'a, czy on do nas pisze. Z tym wychodzimy na sam początek, czyli gdzie on teraz jest, gdzie my wiemy, że on teraz jest. Bo jeśli mamy takie konto, parę tysięcy obserwujących, to raczej na pewno ze dwóch z trzech klientów co jakiś czas stamtąd złapiemy. Jeśli to nie jest przewidywalne, nie ma znaczenia. Natomiast wiemy, że tam ci klienci są. I teraz musimy zmapować, w jaki sposób ten klient do nas trafił. Bo jeśli ten klient do nas trafia przez reklamę, to wybierzemy inną ścieżkę. Jeśli trafia do nas przez content, to też wybierzemy inną ścieżkę. Natomiast mając te 5-10 tysięcy na Instagramie, po sprawdzeniu tego, skąd ten klient pochodzi, budujemy wtedy odpowiedni roadmap, czyli jeśli naszą mocną stroną jest content, który powoduje, że te osoby często to wyświetlają i wtedy do nas piszą, no to przybieramy bardziej organiczne strategie. Natomiast jeśli nasze konto nie generuje aż takich dużych wyświetleń, no to lepiej skierować swoją atencję na płatne reklamy. Czyli jeśli na przykład powiedziałeś, żebym wybrał branżę, to dajmy na to sprzęt medyczny dla fizjoterapeutów. Ostatnio mieliśmy chyba taki case.
Dobra.
Sprzęt medyczny jest dość drogi, kosztuje 50 tysięcy, ale jak fizjoterapeuta sobie go zakupi, no to wtedy może zwiększyć cenę za swoją usługę o na przykład 20%. I wtedy, jeśli ja sprzedaję taki sprzęt i mam na swoim Instagramie, swojej marki osobistej powiedzmy 5000 osób i ja wiem, że ludzie do mnie przychodzą z kontentu, no to wtedy ja układam ten content w taki sposób, aby tego kontentu, który prowadzi do rozmowy sprzedażowej, było jak najwięcej. Nie aż tak dużo, żeby nie był tylko content sprzedażowy, natomiast zacząłbym od tego, żeby robić go więcej. Czyli być może powiedziałbym bardziej o korzyściach tego, jakie korzyści dla fizjoterapeuty niesie posiadanie takiego produktu u siebie, takiego sprzętu u siebie i pokazywanie częściej tego. Natomiast z drugiej strony, jeśli to jest taka branża stricte B2B, to zastanowiłbym się, czy ja chcę na pewno bazować tylko i wyłącznie na kontencie organicznym, bo jeśli chcę skalować ten biznes, no to ja potrzebuję bardziej przewidywać ruchy. Czyli w tym przypadku wyszedłbym bardziej z reklamą. Jeśli mam te 5000 osób, być może zrobiłbym webinar. Tam nie musi być dużo osób, to może być nawet 20-30 osób na żywo, żeby to po prostu przeprowadzić, żeby opowiedzieć tym osobom, które będą na żywo, o korzyściach, a następnie ten lejek sprzedażowy ułożyć w taki sposób, że z tych osób, które były na żywo, możemy sobie jeszcze umówić rozmowy sprzedażowe, możemy zadzwonić do tych osób później, skonfrontować z nimi ten webinar, zapytać, jak im się podobało i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli mamy te 5000 osób wzwyż, no sprawdziłbym najpierw, gdzie te osoby są, po czym te osoby do nas przychodziły, a następnie zrobiłbym jakieś bardziej masowe działanie, czyli właśnie webinar, czyli właśnie reklama, czyli właśnie kampania sprzedażowa na leady z Instagrama.
No i tak myślę, że tutaj, bo w przypadku tutaj poruszyłeś wątek takiego tematu droższego, tak?
Mhm.
Czyli na przykład droższy sprzęt medyczny. Więc wiadomo, że podchodzimy do tego zupełnie inaczej.
Inaczej.
I tutaj też ważną rzecz, którą Łukasz poruszył i też chciałabym, żebyście zwrócili na to uwagę, że jeżeli chcecie się szybko rozwijać i mieć w miarę przewidywalny ten przychód, to reklamy płatne są również jak najbardziej wskazane, tak? I my nie mówimy, że samym contentem organicznym, no być może da się zrobić, ale nie wiem, ile będziesz na to czekał i jaki będzie efekt.
Tak.
Więc czasami dobra reklama, która jest uruchomiona, ale też to może zaznaczmy, że ta reklama też musi być zrobiona w korelacji z twoim kontem, bo ktoś wejdzie na tą reklamę, potem wejdzie na twoje konto i widzi na przykład to konto, które wiesz, jest takie sobie.
Oparta na kontencie, tak. Zawsze. Mhm. Tak.
I to też nie będzie wtedy przyciągać tego odbiorcy, więc to musi być połączone, czyli organika z płatnym ruchem.
Dokładnie. Z płatną reklamą. I wtedy to działa. Dokładnie tak jak powiedziała Agnieszka, czyli jeśli my sobie na przykład uruchomimy reklamę na formularz, powiedzmy, czyli skontaktuj się z nami, zostaw swój numer, odezwiemy się do ciebie fizjoterapeuto i umówimy się na rozmowę, to taki fizjoterapeuta po zostawieniu nam tego numeru, on i tak wejdzie na to konto, i tak nas wygoogluje, i tak nas sprawdzi, zobaczy, co tam się dzieje na tym naszym Instagramie, zobaczy, poczyta już trochę o tym sprzęcie medycznym, który my mamy, zobaczy sobie jedną, drugą, trzecią rolkę albo na YouTubie i on cały czas się będzie ogrzewał.
Mhm.
Tymczasem jak ta osoba nie ma takiego Instagrama, czyli tam jest na przykład 20 osób i jakieś tam 3 posty, bo też tak często jest, no to ktoś sobie myśli, kurczę, no niby spoko, ale no nie ma tego zaufania, a jednak żeby on kupił, to musi lubić, ufać i po prostu znać tę osobę.
No właśnie.
Więc im większy social proof w postaci kontentu organicznego i im większe konto de facto, to łatwiej nam jest to zaufanie zbudować i też inna jest od razu hierarchia w rozmowie, czyli nie to klient przychodzi i rozmawia z tobą jakby, wiesz, ma zupełnie inne oczekiwania co do ciebie, jeśli faktycznie masz ten social proof.
Mhm.
Wtedy wie, okej, ty podchodzisz na poważnie do sprawy i wtedy wiem, że będzie po prostu konkretnie.
Ale to samo, słuchajcie, też chciałabym, Łukasz, tutaj też zahaczyć o branżę architektów, tak?
Mhm.
Bo tutaj też na przykład często ten content musi być ładny, wizerunkowy, inspirujący, tak?
Tak.
I taki content wiemy, że ta branża chce wytwarzać i to jest jak najbardziej super, bo to ma inspirować właśnie.
Mhm.
Natomiast tutaj też nic nie stoi na przeszkodzie właśnie, żeby uruchomić reklamę i wtedy ktoś to przyjdzie, ale zobaczy wasze konto, zobaczy też trochę was jako osobę, czy chce z wami współpracować, no to też to się odbywa zdecydowanie łatwiej taka sprzedaż.
Dokładnie.
I też wiele, jak my patrzymy z doświadczenia, wiele osób, które u nas pracowało w późniejszym już schemacie, który Łukasz tam wdraża u klientów, no to bardzo duże sukcesy odnosi, jeśli chodzi o nowe transakcje, pozyskanie nowych klientów i nawet mamy u nas, nie, osobę, która przyszła z konkretnym celem, ile metrów kwadratowych miesięcznie musi sprzedać, bo ma taki team i to się osiągnęło bardzo szybko, tak?
Tak. Mhm. Osiągnęła bardzo szybko. I tak, doszło nawet do zwrotu, pozdrawiamy w ogóle, doszło do takiego zwrotu z inwestycji, że z każdej wydanej złotówki ma dosłownie 100 zł z powrotem, czyli ona wydała na reklamę 2,5 tysiąca, sprzedaży miała za 250 tysięcy i tylko to rośnie cały czas, więc
Tak, więc Więc oczywiście to są, tak jak mówimy, różne branże, tak? Teraz też pracujemy, to też może Łukasz powiemy, bo chciałabym też troszeczkę zahaczyć o ten wątek webinarowy, tak? Bo niektóre branże myślą, że to nie jest dla nich. Natomiast powiedziałeś w pierwszej części rozmowy bardzo istotną rzecz. Nie musisz na tym webinarze mieć milion osób, tak?
Dokładnie.
Jeżeli sprzedajesz, bo ja też wiem, jak pracuję z wami na co dzień, że mówicie, dobra, ale ja nie jestem gotowa na webinar, do mnie pewnie nikt nie przyjdzie, no bo to są te obawy, które jednak klient no często ma, czy ta osoba, która prowadzi te sociale, ma małe konto, myśli, że takiego webinaru nie może stworzyć.
Tak.
Natomiast wydaje mi się, że fajnie chciałabym ten wątek tutaj troszeczkę rozwinąć, że na tym webinarze nie musi być miliony ludzi, ale chciałabym też, Łukasz, żebyś powiedział, jak wygląda ta ścieżka, co trzeba zrobić po kolei, tak?
Jasne.
Jak wiesz, to co robimy, przygotować te rolki pod webinar, potem jaki to jest też ten proces.
Jasne, jasne. Więc najpierw muszę zdementować dwa mity. Pierwszy mit jest taki, że teraz się słyszy właśnie, że webinary nie działają. Natomiast no, my cały czas korzystamy z webinarów i wyniki właściwie z każdym webinarem są tylko i wyłącznie lepsze, dlatego że też wiemy, jak to mierzyć, ale to jest jakby inna rzecz. Drugim mitem jest to, że potrzebuję dużo osób, żeby na webinarze sprzedać, żeby dobrze zarobić. I to też jest mit, ponieważ webinar to jest nic innego jak rozmowa sprzedażowa, którą prowadzisz jednocześnie z wieloma osobami. Czyli to się opłaca zrobić wtedy, nawet jeśli jest 3 osoby na tej rozmowie sprzedażowej, bo po co masz rozmawiać z każdą osobą z osobna, jak możesz rozmawiać z 5 osobami jednocześnie, mówiąc tak naprawdę to samo. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, osoby, które pojawiają się na tej rozmowie sprzedażowej, zwanej webinarem, to są osoby, które czują się także już częścią twojego teamu, częścią twojej marki, jak tylko uczestniczą w tych webinarach, bo dla nich to jest coś fajnego, jakiś live event, coś się dzieje. To jest taka konferencja online tak naprawdę. Tak jakbyśmy teraz szli na konferencję, to już jest, buduje w nas taką inną tożsamość, już z tą marką związaną. Więc to nie musi być ogromna skala. Oczywiście najlepiej to mieć dużą skalę i drogi produkt. Natomiast jeśli boicie się na przykład zrobić webinar, bo nie będzie tam dużej ilości osób, to nawet lepiej dla tych osób, które są na webinarze, bo one sobie zostaną do końca, one mogą zadać wam pytanie i wyobraźcie sobie, że nie ma na czacie nie wiadomo ile wiadomości, tylko są na przykład 4. Ty poświęcasz dla każdą osobę bardzo dużo czasu, możesz jej dokładnie odpowiedzieć, rozbić już swoje obiekcje. I tak naprawdę z tych osób, które zostaną na webinarze, no na przykład będziesz mieć dodatkowo jeszcze 3 rozmowy sprzedażowe, bo ktoś się na pewno jeszcze będzie chciał czegoś dopytać. My też nie proponujemy naszym klientom zawsze sprzedaż bezpośrednio na webinarach, tylko kierowanie na rozmowę sprzedażową. Jeśli produkt jest droższy tam niż te 3000 zł, to lepiej jest to zrobić zawsze na rozmowie jeszcze po webinarze. Natomiast jak wygląda cały ten proces? Proces webinarowy to jest tak naprawdę taka ścieżka, która jest dość powtarzalna, bo to zawsze wychodzimy od tego, żeby po prostu zebrać zapisy na webinar, spowodować, żeby jak najwięcej osób się pojawiło na webinarze, zrobić dobry webinar i dobrą obsługę powebinarową. I to są tak naprawdę te 4 elementy zawsze. I teraz jak spowodować, żeby tych zapisów było jak najwięcej, czyli element pierwszy. Po pierwsze to jest organik, czyli musimy spowodować w naszych rolkach, w naszych YouTubach, w naszych storiesach, żeby tych zapisów było jak najwięcej. Czyli przez na przykład tydzień komunikujemy, że będzie ten webinar, komentujcie poniżej, żeby się zapisać, albo link w bio, albo link w opisie i tak dalej, i tak dalej. Musimy zebrać jak najwięcej zapisów. Dajmy na to, ten sprzęt medyczny kosztuje 30 tysięcy.
Naszym celem jest zebranie zapisów na poziomie 200 zapisów. I teraz co robimy? 100 zapisów jesteśmy w stanie zebrać z naszego organika przy tych 5000, na spokojnie, myślę, że nawet więcej.
Tak, tak.
Dodatkowe 100 zrobiłbym pod płatną reklamę stricte. Czyli zrobiłbym kilka takich rolek zapraszających na webinar i też kilka grafik, kilka kreacji, które powodują, że ta osoba, która widzi tę treść, zapisuje się na webinar. Możemy powiedzieć, jakie są korzyści z przyjścia na ten webinar, o czym będziemy mówić, jaki jest gość specjalny i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I chcemy zebrać 100 osób, więc w B2B średnia za lead to jest, no tam nie jest tak tania jak w B2C, natomiast pewnie wydamy na tą reklamę, żeby pozyskać 100 osób, jakieś 1000, 1500, 2000 zł.
Tak.
Więc wydaliśmy 2000 zł, mamy 200 osób zapisanych. Teraz mamy komunikację przed webinarem, czyli oni się zapisali, webinar jest na przykład za 10 dni. Co robimy?
Mhm.
Wysyłamy SMS-y. Często teraz spotkałem się, zapisałem się na taki webinar, gdzie ludzie sprzedają inwestycje gdzieś na południe Europy. Zadzwonili do mnie, że dzisiaj jest webinar i czy będę.
Mhm.
Czyli zadzwonili stricte z potwierdzeniem. To też bardzo dobrze wpływa na ten show up rate. Bo z tych 200 osób zapisanych średnia rynkowa jest takie 30% osób będzie na żywo. Natomiast chcemy zrobić, żeby to było 50%, żeby to było 60%. SMS-y, maile, grupa na WhatsAppie dla tych osób, które już dołączyły i na przykład telefon do tych osób jeszcze, nie? To byłoby idealnie. I wtedy na żywo powiedzmy, że mamy od 50 do 100 osób. Załóżmy 50 te dolne widełki.
Tak.
Mamy 50 osób na webinarze. Do webinaru musimy się dobrze przygotować merytorycznie, bo webinar, tak jak wspomniałem, to jest jedna długa rozmowa sprzedażowa, więc to, co my musimy zrobić, to przygotować się tak, żeby, wiadomo, przedstawić, żeby to było interesujące, żeby oni chcieli nas słuchać, żeby zostali jak najdłużej, żeby zostało jak najwięcej osób do końca.
Czyli żeby ten prowadzący też trzymał tą atencję, nie? I energię tego webinaru.
Dokładnie, dokładnie. Tak. To Agat też masz na to fajny tip.
Tak, tak.
<laughs> Tak.
Nie, to ja wam później powiem, ale Łukasz skończy.
Jasne. Więc musimy po prostu mieć jak najwięcej osób utrzymywać przez jak najdłuższy czas. My też mamy na to struktury odpowiednie, żeby po prostu co jakiś czas też zaskoczyć odbiorcę, co jakiś czas jakiś nowy kontekst wprowadzić, po to po prostu, żeby ta osoba, wiadomo, że atencja jest dzisiaj krótka, żeby ta atencja była podbijana jak najczęściej. I teraz dochodzimy do części sprzedażowej, gdzie my sobie przez pół godziny opowiadamy na ten temat, co my możemy tej osobie zaoferować. Robimy stricte prezentację sprzedażową, odpowiadając na już jakieś obiekcje, już przemycając jakieś korzyści, po prostu sprzedajemy, ale nie podajemy ceny, tylko zapraszamy na przykład na konsultację wtedy. I do końca zostaje pewnie jakieś 30 osób, odpowiadamy im na wszystkie pytania, jakie mają i zapraszamy na rozmowę sprzedażową. I z takich osób, które zostają do końca, no powinno nam skonwertować co najmniej ze 30% na rozmowę sprzedażową. Czyli z tych 30 będziemy mieć co najmniej 10 rozmów sprzedażowych umówionych w pierwszy dzień. Tych rozmów sprzedażowych, które możemy już zamknąć sobie na poziom, zamknąć. Możemy mieć skuteczność tych rozmów na poziomie 50-60% po webinarze, bo to już jest ciepły ruch. Myślę, że jest to do zrobienia. Natomiast nie kończy się to tylko na 10 rozmowach sprzedażowych, ponieważ to, co my też oferujemy zawsze naszym klientom, co też im zawsze rekomendujemy, to jest to, aby przy samym zbieraniu zapisów nie zbierać tylko adresów mailowych, tylko zbierać także numer telefonu. Czyli my nie mamy tylko 200 adresów mailowych potem nowych w bazie, tylko mamy 200 adresów mailowych i 200 telefonów. I teraz umówiło nam się 10 osób na rozmowę sprzedażową, natomiast jeszcze 190 się zapisało. I teraz Słuchaweczka, dzwonimy do tych osób, pytamy ich o feedback, nawiązujemy do tematu webinaru, pytamy, co spowodowało, że się zapisali, jakie mają potrzeby, jakie mają wyzwania i jeśli my jesteśmy w stanie im pomóc, jeśli wpisują się w tę nasz tabelę idealny klient, no to możemy zaprosić ich na rozmowę i możemy takich rozmów mieć nie 10, tylko na przykład 80.
Dokładnie.
I tak to robimy. U nas no, spora część osób, które oglądały webinar, konwertuje później na naszych klientów i tak samo naszych klientów. Natomiast w pierwszym miejscu ważne jest to, żeby ta osoba zobaczyła najpierw webinar. Więc jeśli ja nie byłem na webinarze, a jestem umówiona na rozmowę, no to moim też obowiązkiem jako twórcy jest upewnienie się, że zobaczy go przed spotkaniem.
Że ta osoba zobaczyła.
Nie, może być powtórka, nie musi być na żywo, ale żeby go zobaczyła.
I teraz właśnie chciałam tu jeszcze dodać bardzo ważną rzecz, bo ten proces jakiś jest. Ja też chcę powiedzieć, może to zabrzmi mocno, ale no nie mogę tego nie powiedzieć. Sprzedaż się sama nie dzieje.
Mhm.
Jak widzieliście, przedstawiliśmy Wam ten proces. Ten proces jest jaki jest. On działa, bo on działa nie tylko u mnie, ale działa również u naszych klientów, bo przetestowaliśmy to na wielu branżach, tak? I to się naprawdę sprawdza. Natomiast jest to proces, więc jeżeli też Wy na którymś momencie czujecie, że potrzebujecie wsparcia, no to oczywiście my zapraszamy, bo my jesteśmy w stanie takie procesy przygotować i skroić pod konkretną branżę. Nie chcemy teraz absolutnie tego utrudniać, ale przedstawiliśmy go tak, jak jest, z prawdą, bo ja też uważam, że wiesz, ludzie, którzy mówią, co ty, nagraj 60 kontentów, 40 takich, 30 takich, 20, jeszcze zrób to, zrób rozmowę sprzedażową.
Tak.
My dobrze wiemy, ile to zajmuje czasu i nie ma produktów, które, jak to się mówi, dochód pasywny, tak?
No.
Ja sobie siedzę gdzieś i mi się samo sypie, bo nawet jak prowadzisz e-commerce, to uwierz mi, masz tam tyle zmiennych i tyle czynników, że to jest praca.
No nie ma. Na plaży i się sypie. Jest roboty. Tak.
Możesz pracować z każdego miejsca na ziemi. Ja taki webinar mogę poprowadzić sobie wszędzie, tak? Gdzie tylko chcę. Mogę mieć rozproszony team i możemy sobie w ten sposób pracować. Łukasz może być na Bali, ja mogę być tu. Nie ma tu problemu. Tylko jest ta praca do wykonania i o tym też chciałam Was uświadomić, że tak to wygląda z tej drugiej strony, czyli od backendu, tak?
Dokładnie tak.
Nie od frontu, tylko to, co widzicie.
Mhm.
No ale to jest jeden typ lejka, tak? Ale są też lejki sprzedażowe, które możemy na przykład zaoferować. Dobra, bo teraz chciałam poruszyć, to poruszyliśmy te jedne konta, a te konta, które na przykład w ogóle jakby są branże, które, wiesz Łukasz, nie istnieją istnieją w offline, ale nie istnieją na social mediach i chcą bardzo na nie wejść.
Mhm. Tak. Tak.
To teraz jaki będzie ten proces, ile muszą wybudować tego kontentu, jak ciekawy musi on być i jak on musi być strategiczny, żebyśmy mogli przejść dopiero do ruchu płatnego i żebyśmy mogli to jakoś ładnie powiązać.
Mhm. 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 Jasne. Mhm. Wczoraj miałem taki case z jedną z naszych klientek. Ona sprzedaje projekty nawadniania ogrodów. I to jest taki case, że oni radzą sobie w offline. Wiadomo, chcieliby więcej, dlatego też do nas przyszli. Natomiast zaczynają dopiero z Instagramem i tam mają dosłownie tam kilkudziesięciu obserwujących, natomiast z tego jeszcze nic nie ma. Ja poczułem podczas tej rozmowy, że takie jakby na początku współpracy z nami było takie lekkie przeświadczenie, że ten content to się zbuduje w 3 miesiące, no nie?
Czyli za 3 miesiące my tam będziemy mieć już będą się już sypać zapytania na naszą usługę przez tego Instagrama i to jeszcze lokalnie. No niestety tak to nie działa. Content to jest długoterminowa gra i sama dobrze wiesz o tym, Aga, my...
No właśnie. Tak, i też mówmy prawdę, bo to o to chodzi, żeby uświadamiać i żeby iść w tym kierunku, ale wytrwać też.
Tak. Dokładnie, dokładnie, dokładnie. I są inne sposoby też na to, żeby oczywiście podnieść tę widoczność, nie tylko i wyłącznie organicznie, bo wiadomo, te pierwsze kilkaset osób, te pierwsze kilka tysięcy osób na profilu to jednak jest długoterminowa gra i to wymaga zaciśnięcia zębów i wytrwania w tym i regularności ogromnej. Więc większość osób się poddaje, no tak naprawdę 90% osób tego nie robi, te firmy potrafią funkcjonować dobrze, natomiast te, które mają social media, sprawdziliśmy konkurencję tej osoby, tej klientki. Dlaczego robią ogromne liczby? Bo mają na przykład 10 tysięcy na Facebooku i 8 tysięcy na Instagramie, nie?
No właśnie.
I teraz tak, ale mamy 200. Co robimy, jeśli mamy 200? Ja oczywiście zawsze sugeruję, żeby robić ten content, ale nie mieć takich oczekiwań, że on zaraz nam zapcha portfele, tylko robić ten content z taką myślą, że okej, ja to robię, natomiast to jest inwestycja w przyszłość. Ale co zrobić, żeby teraz jeszcze po pierwsze mieć więcej klientów, a po drugie, żeby konto szybciej rosło. Tutaj są dwa proste typy reklam, które możemy wdrożyć od zaraz. To jest naprawdę postawienie tego są 3 dni. I po pierwsze, to są rolki na wejście na profil, czyli reklama na wejście na profil. W przypadku takiej branży, my to nazywamy czasami nudnymi branżami, ale to klienci się z nami zgadzają, że po prostu to nie jest coś, wiecie, takiego pięknego, wiecie, o co chodzi.
Tak.
Więc w takich branżach tutaj liczy się po prostu zysk, liczy się ten ROI klienta, czyli co ja będę miał realnie z tego, że ja zaobserwuję taki profil. My możemy na przykład taką reklamą na follow powiedzieć, jakie piękne ogrody budujemy, czy tam jak pięknie je nawadniamy, jakie to ma przełożenie na portfel naszego klienta i dlaczego warto zaobserwować nasz profil, na przykład jak się dobrze przygotować w ogóle swój ogród do implementacji tego rozwiązania. I nagrać kilka takich rolek, które zachęcają po prostu do zaobserwowania naszego profilu, czyli jaką my darmową wartość jako firma, co my im możemy przekazać naszym potencjalnym obserwującym, żeby oni chcieli zostawić ten follow na naszym profilu. I takie 3 rolki na follow my sobie robimy. To jest jedna rzecz. Rolka na follow służy do tego, żeby jak najwięcej osób weszło na nasze konto, a następnie zostawiło nam, żeby nas zaobserwowało. I teraz, jeśli my mamy dobrze zbudowany content, nawet nie musimy mieć ogromnego konta, ale jeśli te rolki są faktycznie profesjonalnie zrobione, są takie schludne, są takie dobrze zrobione, no to wtedy mamy więcej osób zostawia nam faktycznie ten follow z tych osób, które wejdą na konto. Więc musi być organik, ale rolki na follow pozwolą nam mieć szybciej, zwiększą liczbę naszych obserwujących szybciej, a na dodatek rodzi się tutaj świetna okazja na napisanie do tej osoby, czyli na rozpoczęcie po prostu systemu umawiania rozmów sprzedażowych przez DM. Bo jeśli nam ktoś zostawia follow, a my wywołujemy te osoby w reklamie, czyli mówimy, hej, jeśli myślisz o tym, żeby zrobić swój ogród w taki i w taki sposób, to na tym profilu dzielę się tą wiedzą za darmo. Jeśli zrobimy taką reklamę, no to te osoby, które dadzą nam follow, prawdopodobnie mają ten problem, który my rozwiązujemy, więc są potencjalnym klientem. Możemy do nich napisać, możemy nagrać im głosówkę, możemy wysłać im wideo. To po pierwsze, czyli rośnie nam okazja na zdobycie klienta, po drugie rośnie nam ilość obserwujących. I takie rolki, one są tanie, my tutaj mamy, my też z nich korzystamy, my mamy obserwującego za około 90 groszy obecnie.
Natomiast wszystko, co jest do 2,5 zł, uważam, że jest opłacalne. Jeśli mamy droższą usługę, no to nawet kilka złotych może, tak jak wspominaliśmy o tych fizjoterapeutach, to nawet za 10 złotych spoko możesz mnie obserwować.
Tak. No tak, no bo tam jest droższy produkt, nie?
Droższy produkt, dokładnie.
Finalnie.
I teraz tak, więc to mamy jedną opcję i teraz drugą opcją zawsze, jeśli mamy taką po prostu chęć wyskalowania tego szybciej, chęć pozyskania klientów, to ja nie polegałbym tylko i wyłącznie na tych działaniach, bo tak jakby osoby, które przychodzą do nas z tego zaobserwowania, to wciąż są klienci organiczni. My co prawda pozyskujemy ich obserwację reklamą, ale to nie jest klient z reklamy, to jest klient z rozmowy DM-owej, czyli tak naprawdę z organika. Natomiast ruszyłbym stricte z płatną reklamą, z reklamą na formularz. Najprostszy rodzaj reklamy. Podaj swój adres, podaj swój telefon i do ciebie zadzwonimy.
Tak.
I to często właśnie ludzie tego bardzo często nie rozumieją, że wystarczy taka prosta reklama na formularz i na przykład budżet dzienny typu 20 zł. I mamy dwa leady, i mamy dwie zainteresowane osoby naszym rozwiązaniem.
No tak, Łukasz, tutaj tylko przepraszam, że wejdę, bo jeszcze teraz tak, dwie widzę rzeczy takie, bo jeszcze trzeba umieć pisać w tych DM-ach, bo tu jest też kupa błędów, ale tego nie będziemy na pewno poruszać w tym odcinku, ale to widzimy to w innym odcinku, bo to jest temat rzeka.
Tak. To w innym, tak. Jest, no.
I też te lidy, które dostaniemy, często nie umiemy ich obsłużyć, jeśli chodzi o rozmowę sprzedażową.
Bardzo często, tak.
I tu też polegamy, więc słuchajcie, pamiętajcie, ja to tylko chcę podkreślić proces.
Mhm, dokładnie. Tak, bo tutaj wiadomo, budujemy, ale wciąż pojawiają się kolejne problemy. Są, jak to było, new level, new devil, czyli za każdym levelem pojawia się nowy diabeł, którego musimy <laughs> przezwyciężyć.
Tak.
I dokładnie tak jest, więc my tak tylko dajemy taki overview, jakie są możliwości, natomiast pamiętajcie, że z każdym nowym wprowadzeniem są tak zwane best practices, których musimy się trzymać, żeby to po prostu wszystko miało sens i żeby to wszystko przynosiło nam pieniądze.
Dokładnie.
Natomiast tak, stanęliśmy na reklamach na formularz, stanęliśmy na follower reklamach i tak naprawdę zestaw tych dwóch prostych reklam pozwoli nam wzrastać liczbę obserwujących na Instagramie, to po pierwsze, już tutaj umawiać potencjalnie rozmowy sprzedażowe, a z drugiej strony jeszcze te kampanie na leady powodują, że wpadają nam zainteresowane kontakty i z trzeciej strony content organiczny.
Dokładnie. No i z trzeciej strony content organiczny, nie?
I myślę, że dla takiej małej firmy z budżetem typu kilkaset złotych miesięcznie jesteśmy w stanie przyciągnąć już naprawdę solidną dawkę klientów.
Bo to nie o to chodzi, że to konto ma być Bóg wie jakie duże, tak?
Tak.
Ale ono ma być
Taką wizytówką w procesie.
wizytówką, tak? I to też ważne, żeby ta wizytówka była, no bo też klient nie będzie chciał Wam zostawić, tak?
Mhm.
Jak produkujecie, nie wiem, meble, czy właśnie takie ogrody i tak dalej, jak nie będzie widział w ogóle, kim jesteście, tak?
Tak.
Bo my lubimy mieć to zaufanie i ten Instagram też powoduje, że to zaufanie mamy, czy te właśnie media społecznościowe, czy jakikolwiek inny nośnik.
Mhm. Dokładnie.
Także przedstawiliśmy Wam dzisiaj dwa rodzaje lejków sprzedażowych, zarówno dla małego konta, jak i dla konta, które jest bardziej dojrzałe. Tak jak mówimy, na każdym z nich da się prowadzić sprzedaż.
Da się umawiać rozmowy sprzedażowe z klientami i da się przewidywać to, co chcemy osiągnąć. Tylko bardzo ważne też jest, na koniec tak podkreślę, żeby wprowadzać sobie te KPI, prawda?
Tak.
Że na przykład nie idę i robię content przez 2 tygodnie, potem zapominam. Reklamę ja ostatnio miałam dziewczyny salon kosmetyczny, uruchamiają reklamę, 2 tygodnie zamykają, uruchamiają, zamykają, czyli to jest takie od bandy do bandy.
Tak.
Bez efektu. Na koniec dnia.
Tak i też dokładnie. I też pamiętajmy, jeszcze tylko dodam od siebie, pamiętajmy też, po co robimy jakąś rzecz, bo jak też przychodzą do nas klienci, którzy mieli tam jakąś styczność z reklamą, czyli no coś tam puszczałem i tak dalej. Natomiast jak się potem okazuje, to też jest reklama przez Promuj Post na przykład, na widoczność, na lajki, z których też potem nic nie ma. A my musimy wiedzieć, że jak robimy A, to też musi być B. Więc jeśli my puszczamy reklamę, to chcemy mieć z niej leady.
Dokładnie.
Jeśli chcemy mieć leady, to chcemy jak najszybciej obdzwonić. Więc po prostu musimy tak sobie założyć, że coś prowadzi do czegoś i cały czas mieć z tyłu głowy, po co my daną czynność robimy, żebyśmy potem mogli ją policzyć, żebyśmy mogli ją zoptymalizować.
Dokładnie, też często grafiki są bardzo słabe w niektórych reklamach i w ogóle jakby nie, nigdy ci tego nie dowiedzą, co ty chcesz, co ty masz w głowie, bo nie przekazują tego, nie?
Tak. Tak, tak, tak.
A to też jest bardzo ważne. Dobrze, ja myślę, że dzisiaj przekazaliśmy Wam, jak przekształcać tego obserwującego w klienta. Pokazaliśmy jakieś przykłady lejków. Tych lejków jest oczywiście bardzo dużo. My ich projektujemy dużo różnych dla klientów, bo jak widzicie, przedstawiliśmy Wam parę branż, różnych branż, tak? I one wymagają troszkę innych działań. Czyli to nie jest coś takiego, że możecie wziąć jedną formułkę i zrobić kopiuj wklej.
Tak.
Kopiuj wklej to możemy zrobić rozwiązań technicznych.
Tak.
Natomiast jeśli chodzi o zaprojektowanie tego lejka sprzedażowego, to on jest inny. Dlatego my się tym zajmujemy, specjalizujemy. Tak jak powiedziałam wcześniej, w ostatnim 1,5 roku było u nas, współpracowało z nami już prawie 300 czy nawet ponad 300 klientów i na tym zdobywamy nasze doświadczenie, dlatego już dzielimy to branżami, mamy tego zdecydowanie więcej. Więc jeżeli potrzebujecie wsparcia w tym obszarze, to oczywiście serdecznie zapraszamy, a my dziękujemy za ten odcinek i będzie takich serii zdecydowanie więcej.
Więcej. Dzięki, Aga. Dziękuję wam.